3, 2, 1. W roli głównej występuje Bobobo w filmie Mroźne Skaliste Góry, co nie ma nic do teatru wspólnego. Dlaczego nie? Niedawno, kiedy Bobobo był dzieckiem, nabijali się z jego afro żółtych włosów. Słyszał głosy innych włosów, nawet one się z niego nabijają, ale porąbane włosy tego głupka. Zgadzam się, ja też się zgadzam. A ty co myślisz, że masz lepsze włosy ode mnie? Tralalala, nie słucham was włosy, zaraz się spytam swoich, czy są ładne. Top, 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 top. Uważacie, że jesteście ładne? A widziałeś kiedyś brzydsze włosy na świecie? Nie widziałem, chlip chlip, ale się wpakowałem. Top, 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 top. Co? A jednak on ma brzydsze włosy na świecie, jego włosy mówią, że jesteście ładne. Co ty słyszysz moje włosy? Ja też słyszę twoje, ale się zmachałem 5 metrów do przodu, czyli że jak? My mamy najbrzydsze włosy na świecie, bo od urodzenia się zastanawiam, bo ja mam żółte, a ty czarniotkie. A skąd ja mam to wiedzieć? Jestem daltonistą, nie widzisz moich tęczowek? O, ale wpadka znowu chlip chlip. Ale kwiatki rosną se wyglądają jak włosy z nosa. A ty co teraz o włosach z nosa gadasz? My mówimy o włosach z głowy. Nie słyszysz, każdy włos wygląda jak mała dżdżowniczka. No zoba tylko, a może to węże, mniejsza o to, ważne, że się wyginają na prawo i lewo jak na tym obrazku. Chyba mnie nie wmówisz, że tak jest. To spytaj własne włosy jest. Dobra, czy wy się tak ruszacie jak dżdżowniczki? A co, nie słuchałeś tamtego facetu? Ale wpadka kordy znowu jest. To ja spadam, niech włosy będą z tobą. On chciał tylko podnieść tego kamyczka, ale ktoś użył przeciw niego mocy Czoka Matrixa, bo o chlip. On chciał tylko podnieść tego kamyczka, ale ktoś użył przeciw niego mocy Czoka Matrixa, bo o chlip.